Jesteśmy dziś na spotkaniu konsultacyjno-informacyjnym w sprawie obwodnicy Łomży. Jest to jeden z trzech odcinków, które Generalna Dyrekcja realizuje w okolicach Łomży. Odcinek realizowany przez firmę URS w Poznaniu i dotyczy tego odcinka obwodnicy Łomży realizowanego w ramach Via Baltiki od mniej więcej miejscowości Boguszyce, to się nazywa tak zwany węzeł Łomża Zachód, do mniej więcej miejscowości Sierzputy Stare Nowe, czyli do węzła Południe, do węzła zachodniego, od węzła Południe do węzła zachodniego. Ten odcinek plus łącznica od drogi krajowej 61 do Zambrowa w kierunku drogi 63 będzie się kończył ten odcinek w okolicach Podgórza. I te konsultacje dzisiejsze, to spotkanie dotyczy właśnie tych dwóch odcinków. Natomiast miejscowości, które są zainteresowane, to jest około 18-19 miejscowości, ponieważ wszystkie, które w jakikolwiek sposób będą dotknięte perturbacjami w ruchu, czy zmianami, koniecznościami zmian, to będą te miejscowości od Starej Łomży, Podgórza, poprzez Giełczyn w sposób jakiś taki szczególny, do Boguszyc, Kisiołk, Sierzput. To są te miejscowości, Konarzyce między innymi, które będą też oddzielone w jakiś sposób od Boguszyc, na przykład poprzez obwodnicę. Obwodnica sama w sobie jako Via Baltica ma na tym odcinku ponad 5 km, 5200 dokładnie i dochodzi do tego odcinek ponad 7 km w tej łącznicy od drogi S61, czyli od miejscowości mniej więcej Boguszyce aż do Podgórza, do połączenia z drogą krajową 63. To jest ponad 7 km.
Na tym odcinku nie ma jakichś takich punktów zapalnych typu konieczność wyburzeń.
Nie, na naszym całym odcinku, nie tylko tym, tylko na całym odcinku obwodnicy Łomży przez gminę Łomża nie ma do wyburzeń przewidzianych żadnych budynków, ani żadnych, tym bardziej gospodarstw całych. Oczywiście są do przejęcia grunty i to spore ilości gruntów, ale na szczęście nie dotykamy ludzi w ten sposób, że zabieramy im, znaczy zabieramy, no po prostu musi inwestor wykupić i rozebrać budynki. Na tym odcinku nie ma ani jednego takiego obiektu.
W zdecydowany sposób mieszkańcy już są przygotowani na to, wiedzą, jak będzie ten przebieg obwodnicy wyglądał. Kwestia jest w tej chwili uzgodnienia tylko szczegółów, zjazdów, dojazdów do pól i przyszli ci, którzy są zainteresowani, o tym rozmawiać.
To jest kolejna firma, bo inwestycja będzie realizowana etapami, ale jest też projektowana etapami i różne firmy przygotowują dokumentację do tych etapów.
Jak pan widzi, bo widział pan te poprzednie firmy, widzi pan teraz, jak pan myśli, współpraca z tą akurat firmą będzie przebiegała lepiej, gorzej przy tych realizowaniu tych uwag, projektowaniu, no bo to no, dużo od tego zależy, tak?
Czy lepiej, czy gorzej? No myślę, że podobnie, bo jednak profesjonalizm tych panów, którzy tutaj są, tych projektantów, pokazali w czasie tego spotkania. Spotkanie bardzo sprawnie przeprowadzone, zresztą też widać było, że dość sprawnie odpowiadali na pytania, także wydaje mi się, że będzie można z nimi dobrze współpracować, zwłaszcza że dotychczas wszystko, co potrzebowaliśmy, to także w zakresie tych rozmów między gminą a projektantami przebiegało dość sprawnie, chociaż muszę powiedzieć, że z innymi biurami projektowymi rozmowy przebiegały szybciej, bo to są ostatnie konsultacje, chociaż i ten odcinek jest też najdłuższy i może z tego względu firma nie zdążyła tego na przykład miesiąc temu, kiedy robiliśmy inne konsultacje przeprowadzane przez inne firmy, ale myślę, że i tak wszystko idzie w dobrym kierunku, bo nad całością tych prac czuwa Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Białymstoku. Widzę, że tu inwestor jest bardzo dobrze przygotowany do pracy w tym zakresie.
Dziękuję bardzo.